Cześć kochani, Paziu tutaj. Dzisiaj filmik w takim stylu, bo <laughs> jestem po 12 godzinach w pracy, więc jak próbowałem cokolwiek nagrać, to mi wyszedł bełkot większy niż zwykle. A nie chcę, żebyście <laughs> kompletnie pomyśleli, że jestem na bani czy coś. Więc ogólnie sobie odpuściłem. Tak dzisiaj i jutro będą takie mniejsze filmiki, tak jak ten. Więc tutaj zadam dla was pytanie. Jaka jest gra, na której się zawiedliście najbardziej po zakupie? Ja pewnie, jakbyście się domyślali, powiedziałbym Final Fantasy XIII, ale jego dostałem do recenzji i chyba najbardziej się zawiodłem na Dragon Age'u 2. Dlaczego? Bo Dragon Age 2, on był kompletnie dziwny i różny od jedynki. Miał bardzo małą skalę i ogólnie czułem się, jakbym grał w bardzo taki rozłożony tutorial. I pamiętam, że wtedy nawet nie dotknąłem PS3 przez cały miesiąc, bo byłem tak zły na te gry, że... Bo naprawdę, jak dwójkę Dragon Age'a strasznie chciałem i pamiętam, że wtedy się tak mocno spaliłem, że przerzuciłem się wtedy na DS-a i na konsolę Nintendo. To chyba wtedy kupiłem Pokémony Soul Silvery i sobie zrobiłem takie retro odświeżenie poków i do poków wróciłem. Ale ogólnie tak, u mnie to jest Dragon Age 2. A jaki to u was jest tytuł? Jestem ciekaw, piszcie w komentarzach. I wysyłajcie pozytywną energię, żebym nie padł jak trup i żebym na Big Game'ie sobie poradził. Trzymajcie się, cześć.